Choć nam dzisiaj więcej wolno, bo matura już w kieszeni, bo już ma się to świadectwo dojrzałości. Jest 100 lat, profesorze, 100 lat, lecz nie wiemy, lecz to całe stare konie. Profesorze, pókiś jeszcze blisko nas. Profesorze, wysłuchaj póki czas. Profesorze, pókiś jeszcze blisko nas. Profesorze, wysłuchaj póki czas. Tę piosenką się żegnamy, profesorze. Proszę myślić tą historię słową gry. Poczekamy rozwiązywać przez wahanie. Jak uczciwie i mądrze.
To jest nasze pożegnanie, profesorze.
Witamy bardzo serdecznie na imprezie integracyjnej Pożegnanie lata. I rzeczywiście to lato żegna nas promieniami słońca, żegna nas doskonałą atmosferą w Dziewiczej Bazie, niedaleko Dziewiczej Góry. Jesteśmy po spacerze, jesteśmy po zwiedzaniu Muzeum Przestrzennego w Owińskach, a to wszystko za sprawą takiego łącznika. Państwo kojarzą tutaj Krysię z Grunwaldu, z Raszyna, dzisiaj trochę w innych barwach. No, Krystynie praca w jednym klubie to za mało, pracuje także z seniorami w Czerwonaku i stąd narodził się pomysł kiedyś, aby zrobić taką integracyjną imprezę łączącą te dwa kluby seniora, bądź co bądź troszeczkę od siebie oddalone, ale jak się okazuje, mogące wspólnie ładnie się bawić.
Walentyna, Walentyna, najpiękniejsza ją dobrze zna. Były kwiaty dla Gagarina, a Walentyna czysta ma. Walentyna, Walentyna, Gagarina ją dobrze zna. Były kwiaty dla Gagarina,
Ja się wymyję. Zobacz. Ja się wymyję.
Dzisiaj mieliśmy bardzo intensywnie zaplanowany czas. Otóż najpierw, tak jak wspominał pan Dominik, byliśmy w Owińskach, w Parku Orientacji Przestrzennej oraz w Muzeum Tyflologicznym. Po czym zabraliśmy naszych seniorów w dwie grupy, bo z jednej strony Klub Raszyn z Poznania, a z drugiej strony kluby, które działają przy Gminnym Ośrodku Kultury Sokół w Czerwonaku. Odbyliśmy spacer z przewodnikiem, z panem Andrzejem na Dziewiczą Górę. Co niektóre osoby weszły nawet na wieżę widokową. Było wszystko pięknie, było super, bo dopisała nam pogoda. Jak wróciliśmy, czekały na nas włóczki i szydełka i nie tylko, bo na palcach panie robiły bardzo dziwne rzeczy, z których wychodziły piękne rzeczy. To włóczkowanie trwało prawie 2 godziny, po czym rozpaliliśmy ognisko, a za mną trwają pieśni przy akordeonie, przygrywa nam jeden z naszych instruktorów. Myślę tutaj o naszym ze strony Czerwonaka, pan Henryk Wereda, jak również gitarzysta z klubu Raszyn, pan Krzysztof. No i co?
Pan Krzysztof Grzesiński, który kojarzony jest na ogół z szachami, a tym razem, jak się okazuje, w doskonałej atmosferze biesiadnej gra na gitarze, słychać śpiewy, jest ognisko, jest kiełbaska. Żal trochę tego lata, ale <laughs> kolejne inne atrakcje, inne imprezy przed nami i mam nadzieję, bo to nie jest pierwsza taka integracja z Czerwonakiem. Mieliśmy już możliwość w zeszłym sezonie gościć na terenie klubu Raszyn zespół śpiewający z Czerwonaka. Dzisiaj jest piknik i myślę, że te więzi będą coraz lepsze. Tym bardziej, że jak się okazuje, przecież są ludzie, którzy tak silnie łączą ze sobą te dwa środowiska.
Dzięki, natomiast ja jeszcze dodam, że to nie tylko śpiewy łączą te dwie grupy, Ale również aktywność fizyczna, tańce. I za chwilę się przekonamy, że równie dobrze przy muzyce tanecznej możemy się razem bawić.
No bawimy się super. Jest przyjemnie, kiełbaska, mleczko z kawką, herbatka, no i towarzystwo bardzo pięknie.
Bardzo dobrze, pięknie.
Bardzo dobrze, widzi pani. Za chwilę zaprosimy do
Między niewiastami. No bardzo jesteśmy szczęśliwe tutaj po prostu, bo powietrze dobre i wszystko, tak jak widać.
Super, bardzo fajnie.
Jak ten czas powoli leci, pierwsza, druga, wpół do trzeciej, do dziewiątej jeszcze tyle, tyle godzin. Tylko można zrobić czary, ponapędzać te zegary, by dziewiąta była już. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej dawno już. Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem wino, kawiarnia i spacer, księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, Aż przyjdzie północ i nas rozdzieli i umówię się z nią na dziewiątą, tak jak dziś, na dziewiątą, tak
I proszę Państwa, jeszcze jedna propozycja, zanim Krystyna zaprosi Państwa do wspólnego tańca.
Jak się Państwo bawicie, jak się podoba taka impreza?
Bardzo. Udała się ta impreza, bo pogoda dopisała.
Bardzo. Tak, bardzo ładnie.
W takim właśnie miejscu, jak tutaj jest.
Tak. I tyle nas tu dużo bardzo przyjechało, gości nam, super się bawimy.
Widać, że potrafią się starzy ludzie bawić.
Teraz musimy iść tańczyć, o!
Dziś tobie powiem, że cię kocham, jutro ci powiem, że już nie. I obojętne mi to będzie, czy chcesz być ze mną, czy też nie. Brunetki, blondynki. We wtorek będę z czarną Ewą, we środę z Izą jasno blond. Na wszystkie dni mam rezerwacje, na prawie wszystkie oprócz świąt. Brunetki, blondynki.
Idziemy! I raz, klaszczemy! Raz, dwa, trzy, cztery, raz i dwa. Super! Obrót! Uwaga! Huśtawka! Drugą obrót! Huśtawka! Raz! Nie widzę nic. I dwa, uwaga, wystawiamy! Prawa, lewa! Chodźcie, raz, i dwa, i do tyłu, raz, dwa, trzy, cztery! I raz, i dwa, i do tyłu! I raz, i dwa! I raz, i dwa! Uwaga, idziemy! Raz i dwa!